Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, a w dzisiejszym materiale zagramy sobie duosa i to nie z byle kim, a Falemem, siemaneczko Falem.
Siema, siema, witam wszystkich widzów.
No mam nadzieję, że i nie tylko moich widzów, ale także i twoich, ponieważ Falem ma kanał na YouTube, wpadajcie na niego, link, jak zawsze, jest gdzieś tam na dole w przypiętym komentarzu. No i przy okazji wpadajcie na Standoff 2 Polska, żeby zarobić sobie golda. Dobra, więc stary, lecimy na Koriego.
Trochę słabo, ale sorry.
Gościu jest z Czech chyba.
Ja idę górę. No zawsze górę idę w pierwszej.
Dobra.
A jakoś mi przyszło to.
Ja idę stary z tobą. A, fleszyk. Dwóch side, jeden katana. Aha, CT jeszcze.
To było niemożliwe do wygrania praktycznie. Ale jakbym tak trafił, to można było coś to robić.
Dlatego stary, ja teraz kupuję M40 i lecę tam, o.
Ja próbuję wbić garden. Co w ogóle, Habi, uważasz o tej mapie? Uważasz, że jest grywalna dosyć? Czy niezbyt?
No, uważam, że jest grywalna, tylko po prostu trzeba się nauczyć timingów i w ogóle tylko mogliby naprawić kartonowe ściany. Nice try.
A to skanować. No taki lucky timing złapał, że akurat zaczął to skanować, nie? Tak z dupy. Ja akurat tam byłem.
<clears throat> Dobra,
No nie, może 5% szans byłoby, że bym tam był, nie?
ja znowu tutaj idę.
Niesamowite.
O, już tutaj nie grają.
Planet.
Ty białe, nie? Tam obok ciebie.
Siedzi tutaj, ZK.
A drugi gdzie? Masz jakieś info?
Katana chyba.
Katana. A ma.
Nie podniósł mi się nade. Flashuję.
Let's go! Mamy to! W końcu.
A tu jeszcze. W końcu się udało.
No jak coś to nie jest jakaś tam seria z M40, tylko po prostu nie mamy czym grać. Znaczy, o, w sumie teraz mam dwa koła, więc mogę sobie kupić. Dobra, to kupimy i zrobimy tak.
Będzie skakiwał w górę chyba. Jak skoczył już.
Ja podchodzę katanę. Ilu tam masz?
FS gra. FS gra. Jeden.
Katana czysta. Leży side.
Rzucam ci tu pakę, możesz sobie wejść, aby zasmokuję ci tam.
Tylko, że on na CT siedzi, wiesz? Nice. Jeszcze stary mnie tak obił nade'em.
Ja tu taki mastermind robię, a ty swoje.
<laughs> Mastermind, tutaj wiesz.
Powiedzieć ci ciekawostkę taką?
Opowiadaj, stary, każdy chce usłyszeć.
No, to jest bardzo wartościowa ciekawostka. Przez to okienko na górze na Sakurze da się wrzucić pakę, ale przez to okienko w apsach na sandzie już nie.
Oj, jest katana i CT. Nice, tylko CT. Nie.
I więc ci tu wyrzucam pakę.
Może być białe.
Smokuję CT.
Mój fleszyk.
Był, słyszałem drewno jakieś. Chyba tu u mnie na blisko jest. Chociaż nie jestem pewien.
Flance.
Robi cię tutaj. Dobra.
Ja będę patrzył mida. Ja się tam nasłuchuj. Paka standardowo.
On grałem 40.
Taki wariat? Nice.
Ja go spuszczowałem. Jedno HP miał chyba lub coś takiego.
Dobra, stary, wygrywamy to. Nie ma tu tamto.
Ja idę tą górę, bo to korzyści przynosi.
<laughs> Bo to korzyści. No i bardzo dobrze. W życiu trzeba mieć same korzyści.
Oddaję.
No właśnie. Musi oddać.
Oddaję tak jak oglądanie Javiego. Dwóch
A jeśli tobie oddaję, to zostaw potężną łapkę w górę.
sajcie.
<laughs> To było śmieszne. Nice. Flashuję katanę.
Drugi w sajcie był. O. Znajduję. O.
Nice. Ty czemu on tak dostał, kurde?
Jak idealnie wleciał tam ten najdzik, kurde.
Dobra, ale sunia, wygrywamy pierwszą połowę. Ciekawe ile. 5-2 czy 4-3.
No, po gorszej stronie chyba, nie?
Kori byku. Ogólnie Kori to z Czech jest, jakbyście nie wiedzieli. Całkiem, całkiem dobry gracz. Przynajmniej kiedyś był, nie wiem jak teraz.
Górę skakuję.
A smoki Habiego widzicie, to jest to.
Ale mi dał. Koko, kurde. Górę jest. Pakę ma, nie?
No.
To się tam raczej kitrać będzie.
On grał tam jeden czy dwóch?
Jeden. Kocha ma. No i dam mu rzuć. Brawo.
On się chyba zginął.
Dobra, NT. No chyba tam dwóch było. No bo jeden nie.
Był tam głębiej chyba.
No chyba ta.
Albo się tam skampił na tej zatce, żeby przeczekać, jakby wyskakiwał czy coś, nie?
No takie zagrali kombo, nie wiedziałem, jak to w ogóle odbić.
Przed chwilą 47-47 mieliśmy. Kurde.
No ja stary mówię, my jak bracia jesteśmy, to tylko wiesz. Inna mapka i tyle.
Koło siebie mieszkamy i tak dalej.
No właśnie. Ej, no w sumie racja. Niedaleko.
To prawie mógłbyś ode mnie internet ciągnąć.
Dobra, dobra, koniec tych żartów, bo to już nie jest śmieszne. <laughs>
On tak spocić się trzeba. Na górze ich nie ma.
I
Chyba, że nie ma.
plecy, nie?
Plecy albo dół. O, jest tego sajta tutaj.
Kori, ty z pocuchu. Plecy, biał, biał. No i co za szefito w ogóle. Dobra, no dobra, tutaj ten. Szkoda gadać, trzeba się wziąć do roboty, bo tylko 3 fragi kręcę.
Szkoda, że ten pierwszy taki gówniany, ale przez niego jedno ammo mi zostało.
Nice, gdzie był?
Nie wiem, gdzie drugi. Pewnie plecy, coś takiego.
Drugi to Kori. Może iść ulica, bo nie sprawdzałem.
Pewnie ta. No drugi raz by tego samego nie robił, nie ma go tu. Tylko on już mógł tu skrócić, a ja tak na głośno idę.
No tutaj tak cichutko. Tak stary biegasz i w ogóle.
Może góra iść, nie?
Albo mógł tam gdzieś kutabanić.
Ja skrócę CT, nie?
O. Spoko.
Tero. Kolega nie jest, pewnie góra. Powoli. Chyba gra Digla, bo nie, obydwoje grali jakieś pistole, czyli jakiegoś pistola ma. Bo przekupili Glocki.
CT.
Gdzie?
CT. O luju.
Robi.
Ja się z nim biłem, stary.
Tak spojrzałem na tą tabelę i przez chwilę myślałem, że zginiesz.
Ja też tak myślałem.
I wiadomo, się sam i zostałem tam na górze, nie?
Ale słuchaj, kumplu mój drogi, ja tutaj biorę M4 i lecimy.
Jesteś nieśmiertelny, Habi.
MP. No słuchaj, po CT od teraz już nikt mnie nie zabije.
Nie.
Nikt mnie nie zabije.
Zostały tylko dwie rundy.
Nawet jak zginiesz, to i tak się odradzasz jak Feniks z popiołu.
Oj tak. Apartamenty chyba.
Zero ma.
Ulica czyściutka.
Może iść plecy znowu. A wtedy to ja bym już w niego nie wierzył, nie?
Ja bym uwierzył. O je.
O Boże, co on robi? Trzeci raz z rzędu <laughs> plecy idzie, no.
No stary, to jest myślenie.
Jakaś reklama to heaven.
Jest gościu?
Nie wiem, czy nie plantuje Habi.
Niemożliwe. Nie ma nikogo. Ty oszukańcu.
A to zmarnowałem najda, ale tam gdzieś był, mi się wydaje.
U mnie na longu.
Chyba że mida i znowu plecy idzie. Dobra, jak wtedy mówiłem, żebym w niego nie wierzył, to teraz już naprawdę bym w niego nie wierzył.
Ja też.
Już mówisz, że to już koniec, tak? To 3 razy sztuka i czwartego już nie ma.
No stary. Dobra, nie zginę. Nie ma bata. Obiecywałem.
Dobra, nie ma go tu.
Mam 20 HP. Ten bidok pewnie też.
Chyba się nie odbędzie. Góra czysta.
Nie, ty chamie. 70 ma katana.
Koleżka plancik. Ja się nie zgadzałem na to.
Dobra, bo nam się tutaj robi mocny meczyk.
Dobra, skończmy to Habi, bo punktualna godzina jest 23.
Dokładnie, trzeba szybko kończyć. Nie ma to tamto. Habi jeszcze mu tutaj musi zrobić fragensy, wyjść na plusik.
Jeśli dotrwałeś do tego momentu, zostaw komentarz o treści #frag.
Dobra, od razu leci.
Ła, ten biało.
Nejdzik leci od razu.
Dół.
No, ale patrzę ten dół. No tam się na dole czy aparty?
Bił, góra, góra chyba. Góra i dół. Będzie plantował raczej, bo tam smoke jest.
Nie no, ja tutaj patrzę, patrzę, patrzę.
Patrzysz? Dobra.
A góra leży. Nie, jeszcze under, under, under.
No hejka.
Na ranszucie wjechał jak do siebie. Po lewej chyba. Superancko. Kończymy ich, tak o.